Cześć kochani, witajcie. Jadę dzisiaj. Po co mi ta pała? Wyjmę ją. Jadę dzisiaj, słuchajcie, do sadu. Biorę się za cięcie letnie. Idareta muszę dociąć, bo zacząłem. Cześć kochani, witajcie. Zaczęliśmy ciąć idareta ostatnio z tato, ale no te deszcze niestety nie dały nam dokończyć. Tak to wygląda. Włączamy sekator. Już większe pół dnia nim ciąłem. Jest to Elektrokap F3015. Zadowolony jestem z tych sekatorów. Całą zimę nimi ciąłem. Poprzednią są szybkie, mocne. Fajnie się nimi tnie. Fajnie, naprawdę. Kurde. Wszystko, mówię wam, no ten rok to jest jakiś zaczarowany. Ale wszystkie te kurde, to są wszystkie te niepotrzebne wilki. Ale się nie ma tutaj co pierdzielić z tym. Drzewa na podkładce M7 idaret zwykły. Nie żaden najdaret, ani nic z tych rzeczy. Sadzone w... Czy ja będę pamiętał, kiedy to było sadzone w ogóle? Sadzone były, no na pewno mają 8 lat? 7, 8, 8-letnie. 8-letni idaret na podkładce M7. Zadowolony jestem z tej podkładki ogólnie, znaczy z podkładki. Plenny jest na tej podkładce, fajnie się czerwieni później, jak na zwykłego idareta. Dobrze się przechowuje. Nie wiem, tu gdzie nie ma jabłek też, te wilki staram się wycinać. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Sekatorki zakupiłem w zeszłym roku. Przecięliśmy z tatą całą zimę. Nie tylko u siebie, ale kolegi. Mamy tam 50 hektarów sadu u niego do cięcia. Tniemy oczywiście w osób kilka. Fajnie się sprawują. Cały dzień bez problemu tyle trzyma, nawet i więcej. Są lekkie, szybkie. Co do sadów, słuchajcie, jeszcze się wrócę. Nie jestem profesjonalistą, także robię błędy. Coś z tego wszystkiego nam zostało. A wierzcie mi, przy tych zaleceniach, przy tych komunikatach, co tu się stanęło? Bo tak jest zostawione, które są obecnie, to naprawdę ciężko jest zachować pełną kieszeń.
Cały czas każdy, aby pryskać, pryskać tym, pryskać tym, pryskać tym, pryskać tamtym. Robię tak, żeby zadowolona była jedna i druga strona, a nie tylko doradcy sadowniczy. Słuchajcie, chciałem poruszyć temat sprzedaży jabłek prosto z drzewa w tym roku, bo dostaję informację od moich tutaj odbiorców lokalnych, że słuchajcie, uwaga, w przyszłym tygodniu, czyli po tej niedzieli, przychodzą skrzynie na galę. Gala jeszcze ruta, jak nie wiem co. A jakieś zwiady, słuchajcie, nad nami. Śmieję się, że Zagłoba, bo czasami lubi się przefrunąć ten prezesina tutaj z Zagłoby, z Sokpolu. No i słuchajcie, wracając do tej gali. W przyszłym tygodniu prawdopodobnie przychodzą skrzynie. Na tę chwilę ja posiadam 3 osoby. Mam 1,5 hektara malin prawie do oberwania. No i 9 hektarów sadu. No, mam więcej, ale jest część młodego. I optymistycznie patrząc na to wszystko, to może przyjedzie mi jeszcze ze 4 osoby. A w najgorszym wypadku to może być 4 osoby i wtedy to ani tego nie oberwiemy, ani tego. Także ja myślę, że tu wpływ na ceny to będzie miała jeszcze tutaj jabłka deserowego i przemysłu siła robocza. A wiadomo, siły roboczej z roku na roku bywa, nie przybywa, także nie ma się tutaj co podniecać, że to będzie tanizna. Bo niekoniecznie, słuchajcie, będzie ta tanizna. Słuchajcie, na dzisiaj koniec cięcia letniego. Wracam. Będę pryskał maliny. Jadę ciężarówką, bo mam tam trochę pustych skrzyń u siebie. Wyzbieram to wszystko, zawiozę tam, gdzie będziemy zbierać jabłka, bo czuję, że będą mi potrzebne w tym roku skrzynie na obierkę. Będzie obierka na pewno z Ligola robiona, bo ten mój Ligol niestety nie nadaje się do końca. O kolor mi chodzi. Nie będzie tam dobrego koloru. Dlatego też szykuję się, że Ligol pójdzie w tym roku na obierkę. Nie wiem, co to będą za ceny. Mam nadzieję, że jakieś nie takie jak w 2018, że obierka dochodziła do maksymalnie 40 groszy. Mam nadzieję, że tak nie będzie. A nawet i chyba nie dochodziła wtedy. Nie wiem. Wiem, że sobie chcę zrobić porządek i przewiozę sobie te skrzynie z punktu A do punktu B. Słuchajcie, sytuacja, no co, Darec się sprzeda, widzę. Gala się sprzeda, prosto z drzewa. Bo tam już oferty, znaczy oferty, kupcy się odzywali.
Golden się sprzeda, Prince się sprzeda. Najbardziej obawiam się Czempiona i Ligola. Około 100 ton będzie Czempiona i Ligola. Bardzo obficie Czempion w tym roku zaowocował, zarzucił. Jest tego jabłka masa. Dobra, słuchajcie, i tak to wygląda. Lecę, dojeżdżam, wodę mam już nalaną, pewnie będę musiał poczekać, bo pszczoła będzie chodzić, tym bardziej, że ładnie słonecznie się zrobiło. No ale cieszę się, że ogarnąłem auto. Zatankuję je jeszcze tylko, bo już wskazówkami wchodzi na rezerwę, zajadę, zaleję. Nie wchodzi dużo, 200 litrów, tutaj ropy wchodzi w zbiornik. Może 210 litrów, także dwa takie zbiorniki na cały sezon mi w zupełności wystarczą. No chyba, że tam będę gdzieś jeździł, nie wiem. Tak jak wcześniej wspominałem przy cięciu, widzieliście te jabłka u mnie. Wiem, nie ma rewelacji, słuchajcie. Zdaję sobie z tego sprawę. Nie jestem jakimś wybitnym sadownikiem. Dobra, kończę, bo nie wiem, jak to się nagrywa. Widzimy się później. Dobra, jedziemy, słuchajcie. Jak widzicie, obrywamy te jabłka. Dostały bardzo mocno w tym roku gradem. A drzewa w ogóle mają taką guzowatość korzeni. To jest odmiana Elizy na M9. Wiecie co, że to drzewka mają z 8 lat i one wcale nie chcą rosnąć. W ogóle masakra. <clears throat> Dni tych drzewek są policzone u mnie. Kasujemy je. Co będzie tu rosło? No co? No co u mnie może rosnąć? Słuchajcie, już kiedyś wcześniej powiedziałem, że tutaj będą rosły maliny. Tak samo tutaj za tym rowkiem. Mi się tu nie opłaca przyjeżdżać, tych jabłek rwać, ani pryskać, bo po pierwsze jest mały kawałek. Ja nie chcę jabłek i nie chcę tu jeździć co 3 dni pryskać. Wiem, że maliny też trzeba pryskać, owszem, ale malina to jest malina, tak? Ja przy malinie umiem robić, robię i będę robiła. No przy jabłku, ja lubię mieć jabłek w kupie więcej, wolę mieć więcej w kupie, jak takie małe kawałeczki porozsiewane. Pole jest ogólnie dobre, no. Ziemia taka, wilgoci raczej tu nie brakuje. Tam jest jeden wał wiślany, za którym już jest w tej chwili woda. I po drugiej stronie, zaraz jak zobaczycie, jest drugi wał. Podczas powodzi w 2010 roku nawet mieli plany, żeby między te dwa wały wpuścić wodę, żeby odelżyć wtedy tej wezbranej Wiśle, ale istniało ryzyko, że te pierwsze wały, te stare, mogą nie wytrzymać takiego naporu. No i tu jest ten drugi wał, o którym mówiłem wcześniej. Jest mniejszy.
Dużo mniejszy od tego pierwszego. Właśnie mieli w planach zalać to wszystko kiedyś, ale nie zalali. Ciekawe, jest kolejka na skupie, czy nie ma? Dzisiaj sobota, to pewnie jest. Ale nawet nie ma. No i wracamy, słuchajcie, z pola. Koniec na dzisiaj, sobota. Mieliśmy rwać maliny, ale malin dzisiaj rwać nie będziemy. Jutro znaczy się rwać nie będziemy, bo jeszcze nie chcę malina wcale dochodzić, wam powiem. Zimno jest, zimne noce. Dobrze, że przymrozków nie ma, bo przymrozki to całkiem by chyba załatwiły temat malin. No dokładnie. Wracam się, biorę rower, muszę się wrócić jeszcze na pole. Tylko muszę odstawić ten ciągnik, wracam się rowerkiem. No i kończymy dzionek. Jak widzicie, u nas same sady. Wszystko po gradzie, słuchajcie. Wszystko po gradzie. Taki grad strzaskał to wszystko, że nie ma co rwać. Wszystko normalnie zgradowane. Dół na dole. Będzie co rwać jutro, czy nie? Bo już obiecałem ludzi. Ale cholera. Wąskie traktory może są dobre, ale nie do jazdy. O kurde. O kurde. O kurde, powiem wam. O kurde. Nie. Nie, jutro to by było naciągane to rwanie. Tak, tak mi się wydaje. No. Ale czymś musimy na wielkość zrobić. Ale dobre. Może nawet i dzisiaj. Bardzo dobre. Bardzo mi smakują maliny. W poniedziałek to będzie już takie rwanie fest. Tutaj też? Tak, tutaj też. A nie, to sami staniemy. No nie, czekamy do poniedziałku. Będzie fajnie schodzić wtedy. Jutro jest niedziela. Trzeba zachować to, że jest niedziela.